Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Jesteśmy dzisiaj tutaj, aby porozmawiać o nowych funkcjach aplikacji Mail, która pojawiła się w iOS osiemnaście kropka dwa. Niektórzy nie korzystają z natywnej aplikacji mailowej, Apple'owej. Ja z niej korzystam, dla moich potrzeb jest więcej niż wystarczająca, ale zyskała w osiemnaście dwa kilka nowych rzeczy. Istotne jest to, żebyście mieli włączony język angielski. Z tego co wiem, i to chyba amerykański musi być, nie, nie testowałem innych krajów, innych angielskich, ale chyba jest wymagany amerykański, nie działa przy języku polskim, więc to jest tylko dla interfejsu angielskiego. Teraz tak, na górze w osiemnaście dwa pojawią Wam się domyślnie nowe kategorie maili. Mamy cztery kategorie. Mamy kategorię primary, czyli tutaj trafiają nasze najważniejsze rzeczy, maile, na które powinniśmy, musimy zareagować. Jak widać, nie wszystkie są prawidłowo skategoryzowane. Mamy również kategorię transakcji. W transakcjach trafiają wszystkie nasze rachunki od firm, jakieś zamówienia, tego typu rzeczy. Tutaj też powinny trafiać dostawy, czyli jak na przykład z D H L-a czy z FedExa przychodzą jakieś maile z informacją o naszej przesyłce, jak tutaj widać jest na dole, mam D H L Express, to one trafiają w to miejsce. Trzecią kategorią są uaktualnienia, update'y, czyli tu powinny trafiać jakieś newsy, subskrypcje, sociale, jakieś takie rzeczy jak newslettery, tym podobne rzeczy. Część rzeczy widać tutaj rzeczywiście tak się pojawia prawidłowo. I pragnę zauważyć, że ja korzystam z trzech skrzynek mailowych na tym iPhone'ie. Prywatna, służbowa i jeszcze jedna prywatna. I te kategorie prawidłowo obsługują tutaj wszystkie inboxy, czyli mam wszystkie inboxy z trzech kont tutaj w jednym miejscu i kategorie w nich, więc to jest całkiem wygodne. Czwartą kategorią to są promocje, czyli jakieś specjalne oferty, jak przychodzą jakieś kupony, jakieś cebula deal i tak dalej. To wszystko trafia tutaj, przynajmniej powinno trafiać tutaj. No i na koniec mamy All Mail, czyli wszystkie nasze kategorie. Te okienka tutaj na dole, takie są informacyjne okienka przy każdej kategorii w różnym kolorze. One informują nas o tym, czego się powinniśmy spodziewać. Możemy je zamknąć. Ja na razie je zostawię tutaj, żeby było, e, ładniej. Teraz tak, mamy informację od Apple T V tutaj i widać w tytule jest napisane do obejrzenia w Apple T V Plus. Ewidentnie nie jest to coś, co powinno być w głównej skrzynce, bo nie jest to na tyle interesujące dla mnie. Więc wykonuję gest. Przypominam, że są gesty na mailach. Możemy dać w prawo, aby opóźnić maila, czyli na przykład, żeby zesnuzować go, czyli zniknie nam na jakiś czas. Mamy archiwizację maila. W drugą stronę możemy go skasować albo odznaczyć jako przeczytany. I mamy tutaj te trzy kropki, dzięki czemu możemy robić różne inne rzeczy.
Przypominam też, że możemy gest wykonać do samego końca i w tym momencie jest wykonywana albo archiwizacja, albo kasowanie, zależy w którą stronę pojedziemy. Ale nas interesują trzy kropki, więc wchodzimy w trzy kropki i tutaj na samym dole mamy opcję Categorize Sender, czyli domyślnie wszystko dzieje się automatycznie, a jeżeli coś trafi do złej skrzynki, to musimy sobie tutaj skategoryzować tą osobę, czy też te, tą firmę. W tym wypadku mamy Apple T V. Apple T V to są ewentualnie albo update, albo promocje. Ja je dam tutaj do update'ów. I teraz tak, wszystkie update'y z tej firmy powinny mi trafiać do tamtej skrzynki. Chodzi oczywiście o adres e-mail konkretny. I tutaj jest potencjalnie problem, że co jeśli z tego samego adresu e-mail jakiejś firmy dostaję newslettera i dostaję rachunki, na przykład za jakieś produkty, które tam kupuję. Przykładowo z, zamawiam kawę z Coffee Deska, dostaję od czasu do czasu newslettera z jakimiś promocjami, ale też dostaję rachunki. I czy on będzie potrafił rozróżnić i odpowiednio je wrzucać, to się okaże. Tego jeszcze nie miałem czasu przetestować. Na razie walczę z tym, żeby to podzielić wszystko prawidłowo i pokażę Wam inne skrzynki w transakcjach. Na przykład taka ciekawostka jest tutaj w Google. Wchodzimy w Google, zwróćcie uwagę, że to są nazwy firm, a nie konkretne wiadomości. Wchodzimy do Google i tu mamy informację, że tutaj są w tej kategorii trzy transakcje, trzy wiadomości. Możemy sobie to rozwinąć i pokazać wszystkie wiadomości, albo po prostu widzieć nasze transakcje. One są tutaj zwinięte na dole. W tym wypadku to akurat nie były transakcje, tylko powitanie do Gemini i jakieś um, powiadomienie o Google, zmianach Google Cloud, a tutaj miałem Google Alert. Więc to jest teoretycznie źle kategoryzowane, bo to jest od Google'a, ale to nie ma nic wspólnego z transakcjami. Tutaj transakcji nie ma. To jest przykład błędu. W uaktualnieniach mamy, jak wspomniałem, wiadomości, newsy, subskrypcje, sociale i tak dalej. No i tutaj rzeczywiście mamy tutaj jakiś jeden Apple T V i mamy informację o tym, że są nowe odcinki w piątki, że jest rozdzielenie, czyli wspaniały, cudowny serial i tak dalej. To trafiło tutaj, pojawiło się prawidłowo. I ponownie, jak tutaj będziemy wchodzili, będziemy mieli tutaj również więcej informacji od nadawcy, czyli mamy tutaj informację, że jest jeden update i jedna wiadomość, ale jak kolejne będą spływały, no to to się będzie rozszerzało. Oczywiście możemy w tym miejscu kasować wszystkie te wiadomości, czyli jeżeli mi się coś nie podoba, to mogę go skasować i trzeba tylko uważać, jak wspominałem, pod każdą taką pozycją jest więcej wiadomości. Tutaj mamy dwie. Jest to informacja, dwa update'y, dwie wiadomości, więc jeżeli ja to skasuję tutaj, to zostaną skasowane obie wiadomości. Musimy o tym pamiętać, żeby przypadkiem czegoś nie skasować, czego nie chcemy. W promocjach z kolei są tutaj inne rzeczy, które być tu powinny. Tutaj ze Steama mamy jakieś trzy promocje, trzy wiadomości. Tutaj mam informację o tym, że jakiś Winter Sale w tej chwili się zaczął. Mam informację o promocji na temat Ghost of Tsushima, między innymi, że jest na mojej wishliście i tak dalej, i tak dalej. To mogę oczywiście pokasować albo coś z tym zrobić, zależnie od potrzeb. Ponownie zostaną skasowane trzy wiadomości.
No i na koniec mamy te wszystkie nasze maile. Ja na razie tych kategorii nie wyłączam, jeszcze nie jestem do tego przekonany, jeszcze to nie działa tak jak chcę. Zobaczę, co będzie z czasem, jak się system nauczy moich przyzwyczajeń, jak zrozumie, co i gdzie chcę mieć i zobaczymy, jak to wtedy będzie się zachowywało. Ale od razu mówię, jeżeli sobie to włączycie z jakiegoś powodu i chcecie wyłączyć, wystarczy na górze wejść pod trzy kropki w górnym prawym rogu w widoku wszystkich inboxów i przełączyć się na List View. Tutaj również macie jeszcze informacje o kategoriach. Jeżeli je sobie tam zamkniecie, to macie tutaj dodatkowe okienko z informacjami o kategoriach. Tutaj możecie je sobie sprawdzić. I na samym dole macie Reset Manual Categorization, czyli możecie sobie zresetować to, co wcześniej ustawiliście. Jeżeli stwierdzicie, że chcecie zacząć od nowa, źle to zrobiliście, albo być może Apple w międzyczasie poprawi swoje algorytmy, swoje funkcje A I, to będziecie mogli to zresetować i zacząć od nowa. Także to się tutaj chowa. Ja na razie wracam do kategorii, będę z tych kategorii korzystał, zobaczymy, czy się do nich przyzwyczaję, czy nie. Na razie korzystam z nich tylko i wyłącznie na iPhone'ie, nie mam ich dostępnych u mnie na, ani na iPadzie, ani na Macu, co mam je tylko na iPhone'ie i zobaczę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, uwagi, przemyślenia na temat tych kategorii, zapraszam do komentarzy, jestem bardzo ciekawy, co o nich myślicie. Jeżeli je chcecie włączyć, to dajcie znać, czy Wam się spodobały, jak je włączyliście, <laughs> czy bardzo szybko je usunęliście. Na koniec chciałbym bardzo wszystkim podziękować, którzy wspierają specjalnie kanał. Dziękuję również wszystkim, którzy dają suby, lajki, wchodzą w interakcję, to bardzo, bardzo pomaga. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Szczęśliwego nowego roku Wam życzę. Wesołych świąt w najbliższych dniach i jeszcze mam nadzieję do usłyszenia przed nowym rokiem. Do zobaczenia. See you.